Cześć, witam Was na kanale Mania Sprzątania. Osobom, które jeszcze mnie nie znają, przedstawię się. Mam na imię Ania, mam czterdzieści dwa lata, mam męża, dwoje dzieci, syna w wieku piętnastu lat, córkę w wieku dwunastu lat, dwa koty oraz psa. Yy, no właśnie, bardzo, bardzo długo mnie nie było, miałam przerwę, hmm, nawet nie wiem ile, z dwa miesiące, tak może mniej więcej. Długo mnie nie było, ponieważ byłam, no szczerze mówiąc, po prostu bardzo mocno zmęczona. E, tak jak wcześniej mówiłam, pracowałam w kilku miejscach, e, zrezygnowałam już z pracy w przedszkolu. Jestem logopedą, neurologopedą, pracuję z dziećmi, z osobami dorosłymi. E, prowadzę swój własny gabinet, do tego pracowałam w przedszkolu i raz w tygodniu jestem też w przychodni, w poradni logopedycznej. E, dużo tego się nazbierało. No, spróbowałam pierwszy raz w swoim życiu umowy o pracę, e, bo takie zatrudnienie znalazłam właśnie w przedszkolu. Okazało się, że nie do końca jest to moją bajką. Po drugie, po prostu ilość tych godzin no, była dla mnie zdecydowanie za duża. Być może jest to też kwestia tego, że dużo innych kobiet poradziłoby sobie całkowicie w takiej sytuacji. Dla mnie to było po prostu zbyt, jakby to nazwać, wręcz takie no, przygnębiające. Ciągle miałam wrażenie, że jestem w pracy. Miałam zazwyczaj od ósmej do dwunastej przedszkole, potem trochę przerwy, czasami dwie, czasami półtorej, czasami trzy godziny, a potem szłam na cztery godziny później do mojego gabinetu lub do tej przychodni. No niby wychodziło ogółem, że byłam tak jakby na zwykłej umowie około ośmiu godzin dziennie, tak jak się zazwyczaj pracuje. Natomiast ta przerwa między jedną a drugą pracą sprawiała, że i tak nie miałam za bardzo możliwości, żeby odpocząć. Był to czas, kiedy zazwyczaj robiłam albo obiad, albo sprzątałam, albo zajmowałam się jeszcze innymi rzeczami, jakimiś zakupami i tak dalej. I zaczynałam pracę o ósmej, a kończyłam o osiemnastej, nieraz o dziewiętnastej. Najgorsze były czwartki. W czwartki miałam od ósmej do dwunastej pracę, potem na trzynastą trzydzieści do czternastej trzydzieści jednego klienta prywatnie u siebie w gabinecie, a potem jeszcze od piętnastej do dziewiętnastej szłam do poradni. I powiem Wam, że po prostu no, czwartki to miałam od ósmej do dziewiętnastej, miałam wrażenie ciągiem, jakbym była w pracy. Było mi ciężko. No a do tego jeszcze są zwierzęta, dzieci, mąż, także no wiecie o co chodzi, no jest jeszcze co robić poza tymi godzinami pracy. Także teraz yy, no, jestem na takim etapie w życiu, że zostawiłam sobie już tylko swój gabinet i raz w tygodniu będę pracowała jeszcze w przychodni, w poradni logopedycznej. Wydaje mi się, że podjęłam słuszną decyzję, rodzina też jest zadowolona, mąż też jest zadowolony, bo no, w sumie nie widzieli mnie za dużo. Większość czasu spędzałam w pracy, a to w domu, co byłam, to tak wieczorami trochę dosłownie. A to też nie jest tak, że w domu się nic nie robi, bo są szkolenia e, jakieś online, bo trzeba coś tam zalaminować do pracy. Każdy, kto pracuje z dziećmi, gdzieś jest nauczycielem, terapeutą, to wie, o czym mówię, że no, trzeba trochę tych rzeczy jeszcze porobić. Także umowę mam podpisaną do końca roku szkolnego, czyli do sierpnia, ale w sierpniu moje przedszkole jest nieczynne, nauczyciele mają wolne, mamy miesiąc teraz wolnego, więc tak naprawdę można powiedzieć, że już skończyłam pracę, będę musiała się tylko raz tam w sierpniu jeszcze na chwilę dosłownie pojawić, żeby no, coś tam musimy przygotować, ja się muszę pożegnać ze wszystkimi i to już będzie mój całkowity koniec. No szczęśliwa jestem, powiem Wam, że po prostu jak gdyby odzyskałam swoje życie, odzyskałam rodzinę, odzyskałam czas. Jestem bardzo, bardzo zadowolona z tej decyzji. E, ilość godzin spędzanych w pracy przytłaczała mnie i nie do końca dawała mi satysfakcję z mojej pracy, a to też tak nie może być, bo mm, powinna mieć czas na jakąś regenerację, na to, żeby się przygotować do tej pracy, żeby spędzić czas z rodziną, właśnie ze zwierzakami. I nareszcie to mam. Jestem bardzo z tego powodu zadowolona. Tu widzicie, sprzątam kuchnię. Przyznam szczerze, jest to mój stary film, chyba go w maju gdzieś tam dosłownie nagrywałam. Porzuciłam, porzuciłam ten projekt, gdzieś tam mi się zapisał na telefonie i tak sobie myślałam, no, że jak w końcu będę miała czas, to się tym zajmę i tak jakoś nie miałam tego czasu, zostawiłam to. Dobrze wiecie, że dawałam informacje też na YouTubie o tym, że właśnie będę miała chwilę przerwy, że dopiero w sierpniu wracam i oto jestem. Zaczynam jeszcze tym starym projektem, niedługo będę nagrywała nowe materiały, także mam nadzieję, że niedługo film będzie zdecydowanie dłuższy, chociaż, chociaż teraz właśnie tak się złożyło, że na tydzień postanowiliśmy wyjechać na wakacje, no więc w tym czasie niestety też nie będę mogła nic konkretnego nagrać, ale od razu po powrocie biorę się za nagrywanie, no bo rzeczywiście no, zbyt długo <laughs> miałam po pierwsze przerwę, no i trzeba podjąć tą decyzję, no albo jeżeli chcę mieć ten kanał, no to zdaję sobie sprawę z tego, że muszę nagrywać regularnie, no nie może tak być, że trochę jestem, trochę nie jestem, bo albo się decyduję, że jestem całą sobą tu, nagrywam, montuję i wrzucam, albo zamykam kanał. No zamknąć kanału bym nie chciała, lubię robić to, co robię, czyli lubię sprzątać, sprawia mi to przyjemność, sprawia mi przyjemność również dawanie Wam motywacji, więc jak najbardziej jestem tutaj z Wami z powrotem.
i teraz się biorę naprawdę tak ostro do roboty. No mówię, no niestety ten tygodniowy wyjazd sprawi, że nie będę mogła być tutaj całkowicie tak często, jakbym chciała, ale już po powrocie mam nadzieję, że wszystko się tutaj bardzo dobrze ułoży. Chciałam Wam jeszcze przedstawić tutaj takiego pięknego pieska do adopcji. Jest to panda. Czy można być bohaterem, jeśli waży się tylko sześć kilogramów? No można, bo właśnie tyle waży panda, która jest bohaterką, chociaż ona sama o tym nie wie. Przedstawię Wam historię tej malutkiej pandy. Środkiem szosy wędruje malutka suczka, prowadząc cztery szczeniaki. Nie wiemy, dlaczego się tam znalazła. Ona zapewne też nie rozumie, dlaczego straciła dom, ale wie jedno. Musi ocalić swoje dzieci. Szosa jest pełna niebezpieczeństw, a ona już nie młoda i bardzo zmęczona. Ale niezmordowanie idzie przed siebie i będzie szła tak długo, aż znajdzie dla maluchów bezpieczne schronienie. Tak się na szczęście złożyło, że człowiek o dobrym sercu zobaczył tego psiaka, zabrał ją razem z innymi szczeniętami do schroniska. Jej dzieci znalazły już dzieci, yy, przepraszam, <laughs> jej dzieci znalazły już swoich właścicieli, swoich ukochanych ludzi. Ona niestety jeszcze nie. Niestety jest malutka i totalnie nie radzi sobie w nowej sytuacji w schronisku. Jeżeli jesteście zainteresowani adopcją pandy, to pod moim filmem będzie przypięty pierwszy komentarz z informacją, jak można adoptować pandę, gdzie ona się znajduje, a znajduje się w okolicach Warszawy. Dokładną informację właśnie odczytacie sobie jeszcze w komentarzu. To jak widzicie, dalej sprzątam. Wysprzątałam kuchnię w jeden dzień. Następnego dnia nagrywałam jeszcze film o sprzątaniu salonu. Tu chciałam Wam pokazać, zamówiliśmy sobie taką fajną rzecz. Ubierz swoje ściany, to jest taka strona internetowa, można ją znaleźć w wyszukiwarce. I zamówiliśmy sobie taki planer, ponieważ mieliśmy problem z tym, że wiele rzeczy nam umyka, o wielu rzeczach nie pamiętamy. Można tam wybrać sobie różne planery. My wybraliśmy sobie właśnie taki, jak tu widzicie, planer taki tygodniowy, biało-czarny, który będzie wisiał u nas w kuchni. Znaczy on już wisi. Podczas tego nagrywania to Wam pokazałam tylko jeszcze, jak jest zapakowane. Tu nawet jakieś magnesy, jest też mazak do pisania po tej tablicy. Ona już u nas wisi, niedługo Wam ją pokażę w kolejnych filmach. I co mogę Wam jeszcze powiedzieć? No długo mnie nie było, popracowałam dosyć sporo, teraz mam nawet dużo wolnego. Z rana nie muszę wstawać już do przedszkola, więc sobie w ciągu dnia mogę porobić różne rzeczy, a no popołudniami idę dopiero do swojego gabinetu pracować. Znaczy no to jest w sumie tak naprawdę to jest to od niedawna, bo do końca lipca normalnie pracowałam w przedszkolu. Dopiero teraz od sierpnia właśnie mam więcej wolnego i no i mam nadzieję, że to mi da dużo motywacji, dużo siły.
do nagrywania kolejnych filmów. Bardzo mnie ciekawi, co u Was się dzieje. Mam nadzieję, że jeszcze nie straciłam tych moich ukochanych subskrybentów, którzy mnie do tej pory oglądali. Nie mówię o takich subskrypcjach, które tam nadal wiszą e, u mnie, tylko mam nadzieję, że rzeczywiście faktycznie <laughs> będziecie oglądać, wrócicie do mnie i będziecie z chęcią oglądali moje filmy, bo zdaję sobie sprawę, że, sprawę z tego, że no jest to rynek, wiecie, taki nieprzewidywalny z tym nagrywaniem filmów. Czasami jest tak, że coś się szybko nudzi, a jeszcze jak kogoś dłużej nie było, to w ogóle się o takiej osobie nieraz zapomina. Tak mi się przynajmniej wydaje, że tak jest. No ale już jestem z Wami, także <laughs> nie porzucajcie mnie. Będzie teraz, obiecuję, regularnie będą nagrywane filmy i będziemy się regularnie teraz widywać. A teraz coś dla widzów o mocnych nerwach. Mój jeden kotek, Kocurro, ten rudy, zrobił zigu zigule. Właśnie okazało się niestety, że jest chory. Wiedzieliśmy o tym wcześniej, że ma problem z nerkami. Niestety okazało się do tego, że ma problem z serduszkiem jeszcze dodatkowo. No właśnie tak dosyć sporo wymiotował nam. Poszłam w końcu z nim do weterynarza, zrobiliśmy dokładne badania. Okazało się, że niestety ma chore serce. Ma tę samą wadę serca, którą miała jego siostra kuzyna. Kuzyna to jest Kicia, która też z nami mieszkała rok temu, zmarła jego siostra. No i teraz jesteśmy w takiej niepewności dosyć dużej, bo no, Kocuro też ma tę samą wadę, też jest chory. Natomiast na szczęście choroba została tutaj wcześniej wykryta, bo kuzyna nagle nam po prostu zmarła, dostała ataku serca i nie dało się jej uratować. Tu wiemy, że jest, więc jest pod kontrolą weterynarzy i przyjmuje leki. Podajemy mu regularnie cztery razy dziennie, dwa razy rano, dwa razy wieczorem dostaje. No i tak niestety do końca życia muszę mu podawać te leki przez strzykawkę. Trochę <laughs> wojny i walki z tym jest, ale mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Będę się z Wami powoli żegnała tym moim krótkim filmem. Zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka, poprzednich odcinków, a także do kolejnych, które niedługo będą się pojawiały na moim kanale. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia. Pa, pa.
We're smiling on top of the world.